Podzielice, podzielice, podzielimy się tam lutem.
Dokładnie, widzowie.
Święta, święta, święta i już po świętach.
Święty, święty, święty.
Po świętach. Znaczy ja nie, nie, jeszcze nie. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ziu. I lecą tu jakieś typy na tą podzieliczkę? Chyba nie. Zbyt dużo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no osiem.
Ale co? Dwa, pięć, dziewięć. No bo mało ich tu.
Czy to jest miejscówka mała, więc będzie niezła zadyma.
Ciężko.
Ale myślę, że git.
O, dużo osób tu zginie. Na samym początku.
Mam nadzieję. Na samym początku to to będzie klepa roku.
No właśnie, no właśnie. Teraz
Dobra, czekaj, ja ci pomogę, ja ci pomogę, spokojnie, luz, luz. I orzeszki.
mam młot, wiesz? Więc e, uciekł.
Już tu jedna osoba leży.
Ale ledwo, ledwo, ale uciekłem, widzę. Bo wiedziałem, że to
Ej, bomby to leżą chyba.
Nie.
A jeszcze jeden tu jest, jeszcze jeden tu jest, leżę. No dwóch ma biało, nie? Jeden ma biało i drugi ma biało.
Mam pomysł.
Jeden jakiś spocony żniwiarz.
Tak, mam pomysł.
Fredan. Nie, ten, pre ten prezent pomysł nie wypali. Nie ma gdzie lecieć w tym sezonie, tak szczerze. Nie odkryłem jeszcze tego sezonu. Gdzie najlepiej jest lecieć? Sioło szaleństwa jest fajne, ale zaczynam się od niego od ten.
Odsuwać jakby.
No.
Macy, skrzyneczka. Siki, pyk, pyk, pyk. Wciągamy.
To są dwójki, chłopie.
Oj, oj, oj.
Nie jedynki.
Narazka.
Narazka.
Nie da chyba się.
Ogień rundy.
Pyk, pyk, trzeba się popocić. Ten, kto mnie walnie, ten jest zły.
Sigol. Tak, dokładnie tak. Będzie na odcinku, jak jest zły. Igor Fortnite Pro, pozdrawiamy.
Oj, oj, oj.
Wiechukom, pozdrawiamy.
Jesteś uleczony.
Wiechukom, fajna nazwa.
Jako O nie.
Ale to, to nie jest...
Dobra.
Typa mam! Ram pam pam, krzyczę sam. Ram pam pam, krzyczę wam, widzowie. Widzowie.
Dobrze jest?
Wiem już, że ram pam pam. Nie mam dwóch typów. Jedynym moim problemem z nimi to będzie ammo. Więc muszę wszystko trafiać. Dobra, leżą. Dobry lód miałeś, typie.
Obiłem ci. Za trzydzieści trzy dostał, więc wipe miał. O, pompa zielona. Wolna.
Ja mam niebieską. Dwie nawet. Teraz widzowie, przechodzimy do lekkich poszukiwań świętego Mikołaja. Bo naprawdę mnie już niepokoi to, że święty Mikołaj normalnie nie ten, nie, nie ma go w grze.
Nie, nie przynosi nam prezentów.
No właśnie, nie przynosi nam prezentów. Co to się stało?
Jako prezent, drogi święty Mikołaju, chciałbym cię spotkać.
Co?
Dobra, chodź, dawaj. Widzowie, jakbyśmy to wygrali, to zostawcie subika i tyle.
Ale nawet jeśli tego nie wygramy, to też zostawcie suba.
Dokładnie.
Dobra, gdzie może być święty Mikołaj? Ha, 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 on będzie jechał tu. sto pięćdziesiąt pięć procent.
Nie wiem, gdzie będzie święty Mikołaj.
Patrz. Tu jest lama.
Dobra, zabijmy lamę weź Nie potrącaj jej, bo jak sobie ją zadobimy i zabijemy ją.
Ej. Potrąciłeś mnie jak lamę.
Tutaj jestem szybszy.
Dzieło obfitości mogę wziąć.
A ja chciałem, ale dobra.
Ty sobie weź fontannę, chłopie.
O nie, chłopie, ja matce wziąłem przecież. <laughs>
Daj trochę. He, wiesz co, jak, jakie mam teraz rozszerzenie? Otrzymujesz dzieło obfitości. Chcesz drugie?
Dzięki.
Chcesz?
Nie.
Dobra.
Poczekaj.
Dobra. Kolejna lama. Ty, co się tu dzieje? Ale typ strzelający do lamy tu też jest. Co on robi? Tak się spytam.
Nadal strzela do lamy, a ty do niego?
No, typ strzela do lamy, ja do niego. I nic się nie dzieje.
Poz pozdrawiam, pozdrawiam, mordo.
Tak. Jest rift. Ej, możemy teoretycznie wypatrzyć świętego Mikołaja z rifta. Święty Mikołaj.
Ale ja mam głośną lobby.
Też. Czekaj, wezmę go tak szukam. Chłopa chyba wyparowało.
To jakaś ciężarówka świętego Mikołaja. Tu jest wszystko sprawdzone. Jedyne co słyszę to typa na motorze. Typów walczących na motorze. Dobra, czekaj, ja ich tu porobię. Bo do mnie strzela jakiś jeszcze jeden. Dawaj go, dawaj go, kluski, kluski, kluski. Kluski, o kluski, o kluski. Ej, gdzie ty jesteś, tak się spytam. Podejdziesz do mnie?
No nie, bo mam chłopa. Dead. O Jezu, drugiej.
Jak ja lubię zeszczać typów z motora.
Ja trochę ich tu mam.
Nie, on wszystko trafia, nie?
O.
Wszystko, dosłownie wszystko. A to jest to miejsce, gdzie mnie zestartowałeś, więc no.
Dobra, to...
Idę do ciebie. Oj, widzę cię.
Ewangelia.
Strzelaj, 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 szybko. Znaczy nie strzelaj.
Dead.
Dobra, też szybko.
O, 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 to.
Dawaj, te, Teo, Teodor, dawaj. Teodor, no lecz, lecz. Póki można.
No nie, bo on ma Excalibura. Dobra, pa. Patrz się ucz. Otwórz, dzięki. Nada.
Tylko pamiętaj, że ja mam mało H P.
O!
Dobra, dobra, ja idę, ja, chodź pod mosta.
Chodź tu. Bracie.
Idę. Dawaj, dawaj, szybko.
A ty mogę coś?
Tu, no i lecz, bo ja mam sześć. No szybko, dawaj.
O!
Dwie, dobra, nie możesz puścić teraz.
Jeden. Dam radę?
Tak, damy radę. Tylko mm, ja nie używam dzieła obfitości.
Nie!
Dawaj, ej, zejdź z ogniska. Chłopie, zejdź z ogniska.
Nie mamy dużo H P.
To nie jest dobrze, zamykaj to.
Dobra. Kurde.
Zgasiłem ognisko, ale dobra, mamy fula. Dobra, jesteśmy uleczeni. O kurde.
Stopę.
Widzę typa, ale nie strzelaj, ty nie strzelaj. Nie strzelajmy do niego. Nie strzelajmy do niego.
Czekaj. Dawaj. Damy radę. Aha, fajna gra.
Ja dam radę dojść. Bo ja mam jeszcze ten.
Też. O, ja mam moc.
A ty nie masz lota, więc ty masz trudniej.
Mm.
Za ile będziemy?
Y, Lecą, podjeżdżają, podjeżdżają.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, nara.
Podjeżdżają.
No co jest? Ale cheater. Wiesz, co on zrobił? Ja już kliknąłem, żeby uciekać, a chłop sobie podszedł i jakoś innego zrobił. Ładnie. Ładna bomba to robi. Idź tam może, bo jeden ma mało H P. Jest! Jest trafił. Ale bombą. Ajajaj, dobra widzowie, siódme miejsce.
Nie. No, mam nadzieję, że będzie fajny odcineczek dla was będąc był. No, nie wiem co gadam, ale no i to było na tyle dzisiejszego odcineczka, więc pa pa!